Nowe pudry od Eveline. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na test nowych pudrów od Eveline. Wyszły 3 nowe pudry. Oprócz tego jest też kolekcja Celebrity Skin, którą już przetestowałam. I jeżeli widzicie ten film, to już tamten film na kanale jest. No a dziś, tak jak Wam tam mówiłam, poświęcimy film właśnie pudrom. Są 3 różne pudry. Są to pudry sypkie, mamy wersję Cloud Touch, Blurr Me i Rice Powder. I teraz tak, ten film będzie minimum 3-dniowy, jak nie 5-dniowy, zobaczymy. Dlatego, że mam taki pomysł, aby przetestować te pudry razem z moim pudrem sprawdzonym, czyli z tym Miss Sport. I tak, na jedną stronę będę nakładać jeden puder, ten nowy z Eveline, na drugą stronę będę nakładać ten puder, który mam sprawdzony. I tak będziemy porównywać, jak to wygląda na skórze. Natomiast potem chciałabym jeszcze porównać między sobą te pudry, czyli najpierw jeden, potem drugi, jeden i drugi. Zobaczymy, czy to się uda, ale myślę, że tak, tak żeby jak najlepiej ocenić właśnie te pudry, który jest najlepszy i jakie ma właściwości dany produkt. Także zobaczymy. Myślę, że tak będzie po prostu najbardziej sprawiedliwie, także chwilę ten test mi zajmie. Dobra, ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszko w komentarzu i testujemy. I myślę, że dziś zacznę od tego pudru Rice Powder. Ma on dawać nam matujący i blurujący efekt, czyli takie wygładzenie i mat. Ja pudry zamówiłam na stronie Eveline. Jest szansa, że jak Wy już to widzicie, to gdzieś tam do drogerii zaczną te pudry wchodzić. Ja też wcześniej będę montować, bo też wcześniej puszczę ten film dla wspierających, więc gdzieś tam ewentualne update'y będę Wam dawać w komentarzach. Na ten moment ta kolekcja nowa Celebrity Skin i właśnie te pudry są dostępne tylko na stronie Eveline. Natomiast tutaj mamy naklejkę, proszę bardzo. Więc zabezpieczenie jest i mamy 10 gramów pudru, wyprodukowany w Europie, także super. Tym razem od razu przeczytam, jakie mamy mieć tutaj właściwości. Transparentny puder ryżowy o silnym działaniu matującym natychmiast redukuje nadmiar sebum i niepożądany blask. Połysk w zasadzie. Wygładza cery i optycznie zmniejsza widoczność porów oraz niedoskonałości. Zawiera witaminę E, nie zatyka porów. Odpowiedni do cery tłustej, mieszanej i normalnej, czyli dla wszystkich. Nie mam tutaj składu, więc nie wiem, na jakiej bazie on jest. Wy widzicie już ten skład, albo już widzieliście przed sekundą po właśnie prezentacji na zbliżeniu właśnie tego pudru i będę nakładać puszkiem. Tak myślę, że będzie najlepiej. Otworzyłam i to, co zasługuje na plus, to to, że mamy tę solniczkę na połowę opakowania, czyli tutaj mamy dodatkowe jeszcze zabezpieczenie, taką naklejkę na tej solniczce, która no niestety się rozerwała, ale to nic, już sobie z tym radzę. I teraz tak, mamy tę solniczkę, w związku z czym ona tutaj się przekręca, więc jeżeli nie używamy pudru, to zakręcamy i wtedy zobaczcie, nic się nie wysypuje, także wszystko jest tutaj bezpieczne, nawet jeżeli <laughs> troszkę tą naszą właśnie kosmetyczką potrząśniemy, bo czasami zdarzało mi się, że nawet nic takiego nie robiłam z tym pudrem, wrzuciłam po prostu bokiem i jak rano otwierałam, no to była chmara pudru. Także bardzo doceniam tego typu zabezpieczenia i powiem Wam, że jest niesamowicie miałki ten puder. Już widzę nawet po tym, jak on się wysypał. Jest bardzo drobno zmielony. Zobaczcie. Bardzo drobniutko. Jak on pachnie? Zapachu powiem Wam, że za bardzo żadnego nie wyczuwam. Patrzcie, on jest tak miałki, tak delikatny, tak drobno zmielony, że to jest czad. Rzeczywiście raczej będzie transparentny. Ewentualnie zobaczymy, czy nie będzie bielił. Natomiast no wygląda ekstra to zmielenie, ten poziom zmielenia. Wow. No dobrze, czas nałożyć puder. Wygląda to dobrze. A nie, teraz już czuję, że pachnie. Delikatnie bardzo, więc tak raczej nie przeszkadzająco. No bardzo jest taki miałki. Ojej, bardzo też przy okazji przez to lotny. Ale takie miałkie właśnie pudry są bardzo przyjemne i zazwyczaj ładnie też wyglądają na skórze. Więc tutaj na połowę nakładam. Troszkę może więcej. Więc zaraz sobie nadmiar zdejmę. O, i tak to wygląda. Czy jestem troszeczkę wybielona? Może minimalnie, ale to też pewnie dlatego, że mam nadmiar tego pudru tutaj. Więc zaraz sobie omiotę twarz właśnie takim pędzelkiem większym. I będziemy mogli sobie też porównać, czy jakoś wybielił. O. Chyba jest tak akceptowalnie, że nie jest po prostu źle. Ja odkładam ten puder na bok. No i teraz przekręcam puszek na drugą stronę i właśnie sięgam po mój puder i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w porównaniu. I zobaczymy też z bliska, a także na makro, bo na razie to wygląda bardzo dobrze. Więc mam nadzieję, że rzeczywiście tak będzie. No, bardzo mnie pozytywnie zaskoczyło to, że jest tak drobno zmielony ten puder. No i tak się to prezentuje. Nie widzę jakiejś różnicy chyba kolorystycznej. Nie, chyba jest w porządku, chyba nie bieli. I tak jak na siebie patrzę, to wydaje mi się, że oba pudry wyglądają świetnie. To jest mój hit pod względem bluru. No i tutaj wydaje mi się, że też jest przepięknie zmatowiona skóra i właśnie zblurowana. Tu jest, moi drodzy, strona Eveline. Tu jest strona Miss Sporty. Tu jest strona Eveline. I tu jest strona Miss Sporty. No wydaje mi się, że jest ładnie, ale matowo mocno, więc może być dla niektórych zbyt sucho. Mi się to na ten moment bardzo podoba. Teraz będę nagrywać test Wibo, <laughs> także łączę sobie te dwa filmy. Zobaczymy. Ja przyjdę do Was za kilka godzin Postaram się po prostu przy każdym pudrze robić test 8-godzinny, żeby żaden z tych pudrów nie był dłużej na twarzy, ani krócej, to zrobimy sobie te 8 godzin i myślę, że tak będzie najlepiej. Nie dopudrowuję się w ciągu dnia, nie zdejmuję sebum, także tak będzie najlepiej. Testuję też na podkładzie Stars on the Stars Dubai Chocolate, czyli na tym podkładzie, na którym ostatnio testuję wszystko. Zazwyczaj. Chyba tak, no wszystko generalnie, chyba że mam podkład jakiś, no to wtedy <laughs> testuję podkład dany, który jest nowością. Dobra, tak to wygląda. Widzimy się za kilka godzin. I widzimy się po całym dniu i moim zdaniem ten puder Eveline sobie troszkę nawet lepiej poradził niż ten mój Miss Sporty. Bo mam wrażenie, że minimalnie, minimalnie się mniej świecę tutaj i minimalnie te pory tutaj wyglądają na mniejsze niż po tej stronie. Więc dobrze wypada, dobrze wypada. Z daleka to nie wiem, czy będzie jakakolwiek różnica między Eveline a Miss Sporty, ale generalnie ja widzę tutaj, że ten puder jest po prostu bardzo, bardzo dobry. Pewnie jeszcze ewentualnie gąbką by można było mocniej go jeszcze wpracować niż puszkiem, ale na ten moment jestem bardzo zadowolona, także już nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia. No i zobaczymy, jak tamten wypadnie. Teraz minęło 9,5 godziny, więc jutro też postaram się, żeby to było 9,5 godziny. I widzimy się drugiego dnia, bierzemy drugi puder do przetestowania. Jest to puder Cloud Touch. I z tego co widzę, to ma być lekki puder wykańczający. Ultra lekki puder wykańczający nawet, ultra. 10 gramów, wyprodukowany w Europie. I tak, puder, który wtapia się w skórę niczym chmurka. Niewidoczny, niewyczuwalny i bez efektu maski. Idealny dla każdego typu cery, również suchej. Wygładza strukturę skóry i przedłuża trwałość makijażu nawet do 16 godzin, nie przesuszając jej. Formuła z drobinami rozpraszającymi światło zapewnia miękkie, satynowe rozświetlenie i komfort przez cały dzień. Aplikuj pędzlem lub gąbeczką na całą twarz lub wybrane partie, aby utrwalić makijaż i wygładzić skórę. No dobra, mamy gąbeczką, a ja puszkiem. Zrobimy puszkiem, zrobimy to jak zawsze, a ewentualnie jakby coś wyszło słabo, to dogram najwyżej jeszcze jakiś jeden dzień właśnie z gąbką. No i mamy taką samą sytuację, jeżeli chodzi właśnie o opakowanie. Także tutaj dla mnie to jest plus. Uważam, że taka solniczka na połowie jest dobrym bardzo rozwiązaniem. No i ponownie, to jest tak ultra drobniutko zmielone. To jest, uważam, że naprawdę duży plus tych pudrów. Zobaczcie. Drobniuteńka taka mąka. Nawet bardziej drobna jeszcze, bo to jest tak... No zobaczcie, jak to się nawet przesuwa. To jest tak drobniutko zmielone. Natomiast on jest taki troszeczkę beżowy. I wydaje mi się, że trochę koloru nam może dawać. Ale z drugiej strony na dłoni wypada dosyć jasno, jak patrzę tak na niego. Także zobaczymy. Biorę puszek i nakładam. Gdyby się coś okazało, że będzie nie tak po całym dniu, no to spróbujemy też gąbką. Natomiast znowu królują u mnie puszki, nawet przy tych sypkich produktach, bo generalnie puszki u mnie królują, natomiast sypkie pudry często nakładałam właśnie gąbką. Kurczaki, naprawdę świetnie się to aplikuje. W ogóle właśnie nie czuję, że coś nakładam.
No powiem Wam, że naprawdę podoba mi się ta formuła ich. To, że to jest tak ultra, ultra sypkie. To jest naprawdę fajne. No dobra, tak się to prezentuje. No i tak jak ostatnio przekręcam puszek i na drugą połowę twarzy nakładam Miss Sporty. Tak, żebyśmy mieli porównanie właśnie z tym pudrem, który jest najczęściej przeze mnie, powiedzmy, że używany. Wynika to z prostej przyczyny. Prasowany, świetnie wygląda i w promocji nie jest drogi. No i tak się to prezentuje. No jednak wydaje mi się, że jakiegoś koloru nam tutaj ten produkt nie dał, że jednak jest transparentny. No i mat jest ekstra. I tak jak patrzę, to jest ta strona właśnie Eveline. No świetnie to wygląda. Równie dobrze ta strona wygląda. Natomiast no dawno aż tak dobrych pudrów sypkich chyba nie miałam. Tak coś mi się kojarzy, że nawet chyba większe robią na mnie w tym momencie wrażenie niż Laura Mercier. Tak mi się wydaje. No powiem wam, że czad. Czad, po prostu czad. No i zobaczcie, że jeszcze z bliska. Mam wrażenie, że tutaj rzeczywiście on jest lżejszy, bo mam wrażenie, że w ogóle tej suchości takiej nie ma w porównaniu z tym pudrem z dnia poprzedniego. Bo tutaj też mamy mat, ale zobaczcie, że ta skóra jest taka gładziutka. A to dla porównania na przykład ta strona z Miss Sport. Cóż Wam będę tutaj więcej mówić. Świetnie to wygląda. Zobaczymy, jak się utrzyma. Natomiast tutaj właśnie w ogóle tego pudru nie czuję. Nic, 0, 0 w zasadzie. Więc rzeczywiście formuła może być jeszcze lżejsza niż ten poprzedni. Ten, który testowałam ostatnio, czyli ten ryżowy. Naprawdę fajnie. Powiem Wam, że naprawdę fajnie. Zobaczymy, widzimy się za kilka godzin. No i widzimy się na podsumowaniu drugiego pudru. I tutaj moim zdaniem widać jasno, że strona z Miss Sporty się świeci tutaj w tym miejscu bardziej. Tu to jest prawie niewidoczne. Także ten różowy puder w różowym opakowaniu, może tak, jest naprawdę świetny. I też jak dotknęłam skóry, to ona była taka mega gładka. Także bardzo, bardzo dobre tutaj wrażenie mam. I wydaje mi się, że jest troszkę lepszy niż ten ryżowy. Więc tutaj naprawdę, naprawdę ekstra polecam Wam i widzimy się w kolejnym dniu testu. Witam Was w trzecim dniu testu, no i prawdopodobnie to będzie ostatni dzień testu, natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze. I dziś czas na ostatni puder, jest to puder Blurr Me, który ma być Baking and Setting Powder, czyli może być do wypiekania twarzy, czyli do bakingu po prostu, gdzie nakładamy więcej tego pudru, odczekujemy chwilę, strzepujemy nadmiar, zdejmujemy nadmiar, no i mamy zapudrowaną twarz. Ale też ma być po prostu setting powder, czyli utrwalający puder. Made in Europe, 8 gramów. Zobaczmy jak... O! I mamy tutaj Made in Europe, to ok, ale mamy 8 gramów, a tu w tym mieliśmy 10 w ryżowym.
W ryżowym mieliśmy 10, a ten drugi gdzieś tu leży, bo w międzyczasie, moi drodzy, o tutaj. W międzyczasie jeszcze nagrywałam test Everybody London i też było 10 gramów tutaj. Czyli ten Blurr Me jest mniejszy. I mamy napisane, że jest to puder utrwalający z technologią Soft Focus, wygładza skórę, przedłuża trwałość makijażu, do 16 godzin matuje, bez efektu przesuszenia. Formuła z naturalną skrobią ryżową i odżywczym olejem z pestek malin. I mamy aplikować pędzlem lub gąbeczką. Do techniki bakingu nałóż grubszą warstwę na wybrane partie twarzy, odczekaj kilka minut, a następnie omiataj nadmiar. Wydaje mi się, że nałożymy normalnie puszkiem, tak jak te wszystkie pudry, żeby mieć jakieś porównanie. Tu też w środku mamy tę solniczkę na pół przedzieloną i mamy zaklejoną połowę, gdzie mamy dostęp do pudru. No i tak, to jest puder, którego ja osobiście się najbardziej boję. A dlaczego tak jest? Już Wam mówię. Dlatego, że on wygląda na różowy. Ja tego różowego koloru za bardzo nie lubię na sobie, na twarzy przynajmniej, więc w sensie w pudrach, o. Natomiast zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądało. Czy mnie zaróżowi, czy nie, bo pamiętam, że ostatnio testowałam malinowy puder z Paese i on niestety mnie zaróżowił bardzo. No tak on się tutaj prezentuje. I pachnie malinami. No, tak malinowo, powiedzmy. Owocowo, coś takiego. Przeczytałam, że malina to wiecie, już się sugeruje troszeczkę, dlatego nie czytam opisów wcześniej zazwyczaj. No i tak się to prezentuje tutaj. No wydaje się, że powinno być nieźle pod względem koloru. Też jest bardzo drobno zmielony, tak samo jak wszystkie poprzednie <laughs> dwa pudry. No i zobaczmy, zobaczmy. Nakładam tak samo. Na puszku jest różowy. A na twarzy? Zaraz zobaczymy. Kurczaki, coś mi przypomina ten zapach. Może cukierki pudrowe? Nie wiem, w czym już taki zapach był. Ale nie, nie jestem różowa, zobaczcie. Wydaje mi się, że jest w porządku. Jeszcze się przyjrzymy oczywiście, ja i wy. Z bliska za chwilę. Ale generalnie nawet troszkę więcej może nałożę minimalnie. Nie tak typowo pod baking, ale troszkę może więcej. I to wszystko wtłoczę. No wydaje się, że kolorystycznie no jest w porządku. Tak bym to określiła. Ale dołożę sobie teraz drugą stroną puszku ten mój puder z Miss Sporty, do którego porównujemy wszystkie te pudry. No i będziemy widzieć, czy jakaś zmiana koloru jest względem tych dwóch połówek twarzy, czy też nie. Właściwie to względem połówek twarzy, bo połowy są zawsze dwie. Tak to wygląda z bliska i powiem Wam, że wydaje mi się, że ten puder wygląda na mnie najgorzej. Tutaj mam wrażenie, że zobaczcie, takie jakby pory powychodziły, troszkę jakby się zważył podkład pod nim. Tutaj po tej stronie tego nie ma. Nos jest idealny. Najgorzej mi ten puder wygląda. No niestety. No ale to już też wiecie, widać, że po prostu dwa wyglądały u mnie super, a ten troszkę gorzej, więc może właśnie jak macie bardziej taką cerę problematyczną, no to wtedy ewentualnie Ten nam się z tej trójki odsuwa względem tego, który kupić. O to miejsce mi chodzi. Widzicie, po tej stronie tak brzydko wygląda, a po tej jest normalnie. O, ten nos jest taki wypukły, że często to ciężko to pokazać na makro, ale mam nadzieję, że widzicie różnicę. I też tutaj ta strona Eveline na porach wygląda gorzej. Także na ten moment ten różowy najgorzej wygląda, a pod względem koloru, no to tutaj nie jestem jakaś różowa, więc akurat tutaj w porządku. Natomiast sam wygląd na skórze mi się nie podoba, a pozostałych dwóch mi się podoba. Więc no tak bym to na razie podsumowała. Zobaczymy jeszcze, jak to się wszystko utrzyma. Także widzimy się za kilka godzin. I widzimy się na podsumowaniu. Tak to wygląda, więc generalnie nie jest źle. Obie połowy się świecą podobnie, myślę, więc w porządku. Już tutaj na tym nosie tak nie widać jakichś takich właśnie takich kółeczek, które wyglądały troszkę jak zważenie. Więc nie jest, powiem Wam, że źle z tym pudrem. Natomiast, no i tak, na mnie większe wow po prostu robi, czy to ten ryżowy, czy to właśnie ten drugi, czyli Cloud Touch. I chyba najbardziej mi się podobał ten. Ten bym dała na pierwsze miejsce, ten na drugie. A ten bym sobie odpuściła ja, ale może się wielu osobom sprawdzać. No myślę, że jednak tamte dwa są dla mnie hitem, ale ten Cloud Touch jakoś tak wpadł mi najbardziej w pamięć. Więc gdzieś tam tamten bym polecała najbardziej, potem ten właśnie ryżowy, albo właściwie te dwa pudry na równi, no i ten tak sobie. Bo no niby jest w porządku, ale na początku jakoś tak mi nie wyglądał jakoś ekstra, więc gdzieś tam to jest minus. Gdyby Wam coś mruczało, to dlatego, że mam kota na kolanach. <laughs> Więc tak, no tak to się prezentuje. Generalnie pudry uważam, że bardzo fajne. No te dwa to totalne hity. Jak lubicie sypkie pudry, to myślę, że tutaj możecie sobie popatrzeć na te nowości, kiedy będą w promocji, bo no naprawdę tutaj się dobrze prezentują. Naprawdę się dobrze prezentują. Ja dopiero co skończyłam testować też Everybody London, no i o wiele bardziej te pudry robią na mnie większe wow po prostu. Więc tu jest plus, no i też plusem jest to, że to jest właśnie Made in Europe. Wyprodukowane właśnie w Europie. Także to też jest duży plus, no bo często gdzieś tam marki... O, <laughs> resztka pudru leci. Że gdzieś tam marki jednak produkują, zlecają produkcję do Chin. A tutaj rzeczywiście mamy w Europie produkcję, więc to też zasługuje na podkreślenie i takie docenienie, tak myślę. Widzę, że już w Rossmannie się pojawiły właśnie te pudry, więc dałam Wam screeny z aplikacji Rossmanna. Ja kupowałam na stronie Eveline, bo też wszedł mi jakiś kod rabatowy i właśnie wyszło tam po prostu w porządku. No w każdym razie ten ryżowy i ten Cloud Touch bardzo mi się podoba. Blur mi raczej odłożę. I tak to będzie wyglądało. Jestem ciekawa, co wy myślicie, także dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!